Illustrator, szablony i linijki. Program służy przede wszystkim do tworzenia grafik wektorowych. Jak każdy program od Adobe dysponuje galerią szablonów, aby ułatwić pracę projektantom. Mamy tutaj klasyczny adobowski podział na kategorie. Każda zawiera szereg szablonów zebranych pod kątem przeznaczenia projektu. Mamy również dwie kategorie na początku galerii, czyli ostatnio używane oraz zapisane. Jak stworzyć taki szablon? W pierwszej kolejności należy utworzyć nowy dokument. Następnie wprowadzić wszystkie żądane parametry: wysokość, szerokość, skalę oraz warto również ustawić spady. Istotnym ułatwieniem jest dobranie istniejącego już szablonu, który będzie najbliższy naszym potrzebom. Drugą istotną opcją jest ikona ogniwa łańcucha, która spina parametry pracujące w zespołach. Po ustawieniu wszystkich interesujących nas parametrów należy kliknąć Utwórz. Do tak stworzonego szablonu można jeszcze dodawać inne elementy stałe wykorzystywane w przyszłości w pracy. Kolejną czynnością jest użycie menu Plik, Zapisz jako szablon, nadanie nazwy oraz wybór rozszerzenia A I T, czyli Adobe Illustrator Template. Jeżeli nie jest takie rozszerzenie nadane automatycznie, należy rozwinąć listę Zapisz jako typ i wybrać odpowiednie rozszerzenie. Następnie należy użyć klawisza Zapisz i zweryfikować, czy aktualnie otwarty projekt ma rozszerzenie A I T. Tak stworzony szablon w Illustratorze będzie wpisany do wewnętrznej struktury programu Adobe Illustrator. Aby otworzyć szablon, należy skorzystać z menu Plik, Otwórz nowy z szablonu. W tym momencie rozpoczynamy pracę z projektem i nie mamy już w pasku tytułów projektów rozszerzenia A I T. Taki szablon możemy otwierać wielokrotnie do pracy każdorazowo z kolejnym projektem. Linijki można włączyć skrótem klawiaturowym lub z menu tekstowego Widok, Miarki, Pokaż miarki. Prowadnice, czyli linie pomocnicze do projektowania, wyprowadza się analogicznie jak w pozostałych programach graficznych, czyli wyciągając je z linijek właśnie. Z reguły do ustawienia prowadnic w odpowiednich miejscach wystarczy precyzyjna praca myszą. Jednak jeśli jest to niemożliwe lub wolimy wpisywać od razu żądane wartości, mamy dwie możliwości zależnie od wersji oprogramowania. W najnowszym Illustratorze po prawej stronie interfejsu, po wskazaniu konkretnej prowadnicy, pojawi się okno właściwości. Tam należy podać odpowiednie wartości dla umiejscowienia prowadnic. W przypadku starszych wersji oraz również najnowszych mamy do dyspozycji okienka parametrów u góry interfejsu. Tam należy na osi X lub Y podać żądaną wartość.